Elo, elo. Słuchaj, tak nawijam, tak się rapuje, zawsze tak jest rapowane ciągle. Rapowanych zawsze tak, hip-hopem nawiki, nawiki wciąż, zawsze tak są nawijane. Nawijam zawsze tak wiele, jak najwięcej nawijane, rapowane. Hip-hopowych zawsze, tak w naszym mieście, czarno-białostockie, nasze skillsy, nasze miejsce kochane. Tak zawsze tutaj będę, tak zawsze tutaj tak, nasze czarno-białostocki wers i flow. Czarno-białostockie skillsy, posłuchaj jak tempo, nawijam, rymuję i właśnie się rapuję, się rapuję, się hip-hopuję, siema, tak właśnie po polsku nasz kochany językiem, alfabet, A, I, B, taki C, I, D, S, D, E, F, G, H, I, J, hip-hop, I, J, językiem polskim, tak rapuję, jest alfabet rymowany, flow i piękne słowa wasze po polsku, tak serce zawsze serce nasze, kochane serce tak w naszym mieście, czarno-białostockim mieście zawsze serce, serce nasze i rapem, zwrotki rymowane są, serce tak naszemu Bogu, tak Pismo Święte dekalogu serca, zawsze tak. Powierzamy nasze kochane życie, zawsze rozmawiam z Bogiem. Modlę się, cztery części różańca i koronkę. Do miłosierdzia Bożego modlę się, rozmawiam z Bogiem. Rapuję o życiu, rapuję wciąż, zawsze. Hip-hopuję, podnoszę tempo. Słuchaj jak rapuje się, rymowane traki, rymowany flow, traków są zawsze rymowane, flow rapowanych, hip-hopowych tak, czarno-białostockie, całe nasze życie, tak, całe życie, tak kochane jest w naszym mieście, czarno-białostocka, zawsze tak będę o nie rymował mojego kochanego nasze miasto, flow. Rapuję i nawijam miasto, posłuchane, zawsze będzie tak, słuchajcie, słuchajcie, rapuję, nawijam i rymuję, rapuję, hip-hopuję, serca nasze, tak nasze miasto, piękne chodniki, piękny klimat, klimatu zawsze tak jest, okolice nasze kochane tak, domy jednorodzinne, klimatu zawsze tak, blokom, rapuję, nawijam, ry- klimaty zawsze są tak rapowych, hip-hopowych. Dobry wers i tak rymy, dobry numer, zawsze będzie tak rapowy. Posłuchaj tych sekund, posłuchaj dobre ją. Siema tak nawika, nasza czarna białostocka zawsze tak. Nawijam i rymuję, tak piękny jest cały poranek i poranek się zaczyna, potem przychodzi popołudnie, noc piękna, księżyc, godziny, minuta i godzina sekundami godzin. Jest doby tak, jest dwadzieścia cztery, ma dwadzieścia cztery doby, godziny tak nasze, czarne białostockie, całe nasze życie tak kochane, całe życie nasze tak tutaj, całe nasze życie, tak właśnie rapuję, nawijam naszemu Bogu, tak Pismo Świętemu, dekalogu, tak, nawijam, szanuję, życie hołd składam Tak rapuję i nawijam i hołd jest tak naszym kochanym bohaterom narodowym, dla naszej kochanej Polski, dla historii, tak historii, tak nawijane, zawsze jest rapowane, nawijane zawsze wciąż, nawijane zawsze. Jak wciąż wiele, jak najwięcej nawijek, tak refren, rymowany refren, rymuje się wciąż i rapuje zawsze. Posłuchaj, dobre flow, dobre rymy, skillsy. Czarna Stocka zawsze w sercu i tak całe nasze życie w sercu, zawsze w sercu, tak całe nasze życie, nasz Bóg tak pisał się dekalogu. W naszym sercu zawsze nosimy, kochamy. I tak zawsze będę o tym rapował, rymuję, rapuję wciąż, rapuję, hip-hopuję miasto, klimatu tak, nasze miasto, piękno, flow, tak składam miasto, piękne flow, piękne flow, piękne zawsze tak składam rymy, piękne, nie, nie, nie ma tu klnięcia i nie ma lania się, nie ma wulgaryzmów, w tym języku nigdy nie będzie, tych słów nie było, nie będzie w naszym polskim kochanym języku, język składa. Składa wciąż nawijane, flow, język składa, nawija, dzięki tak pasji rodzila, trzy wersy na naszej we, to wersja, tak rapuję, wersji tak składam kawałki, wersje, rymowane flow, rapuję wersji, tak to jest rapowany i refren się śpiewa, rapujący refren, refren, rapu, zwrotki, numery, tak właśnie rapuję, miasto czarne, białostockie miasto, nawijam dobry wers, rapuję, non stop wers, rapuję i nawijam. Siema, tak jest, czarno-białostockie nasze popołudnie i noc. Dzień, panie, już jest wiosna, tak pie kalendarzowej wiosny, długi dzień do lata, gorącego klimatu pięknego. Lato, jak słońce świeci, jest gorące promienie, do trzydziestu paru stopni, tak? To też fajnie grze, gorąco, bardzo gorąco, jak najgoręcej, fajnego klimatu, letni ciepły klimat. Tak właśnie nasz rap zwrotki jest, właśnie tak kocham to życie, zawsze tak idzie, całe nasze życie, tak nasza kochane drogi zawsze z Bogiem, tak pisze się dekalog, całe nasze życie, o tym właśnie rymuję, składam i daję przekazu, tak leci rap, zwrotki hip-hop przekazu, przekazy, rapuję, jest zwrotki naszym Bogu, tak rapuję naszym Bogu, Pismu Świętemu, dekalogu, zawsze tak dziękuję za to, nie drogie, zawsze tak całe nasze życie. Jestem chłopakiem wierzącym, chłopak rapuje, hip-hopuje, zawsze wierzę, chrześcijanin, katolikiem naszego kochanego całego życia, jestem całe życie właśnie o tym. Składam rap, będę tak to składam, składam i jest składane. Zawsze tak rymy, zwrotki rapu, ja tym zawsze składam. Jest składane, zwrotki wciąż. Rapuję zawsze naszemu Bogu, Pismo się dekalogu, zawsze. Kocham całe życie, całe nasze życie z Bogiem przebywam, zawsze żyję, tak przebywamy.
Całe nasze życie z Bogiem, naszym Pismem Świętym dekalogiem, dziesięć przykazań Bożych zawsze. Kocham tak, takie kochane flow, zawsze tak flow życia, nawijam życia, nawijam. Ja całe nasze życie w naszym życiu zawsze tak przez całe nasze życie. Rapuję, hip-hopuję tak naszemu Bogu, tak Pismo Święte dekalogu, zawsze będę tak rapował i rapuję, rymuję, składam, daję hołd dla naszej Polski, patriotyzmu, tak historii. dziewięćset sześćdziesiąty szósty chrzest Polski. Nasze kochany Polski, siedemdziesiąty szósty rocznicy Bitwy Warszawskiej, dziewięćset dziesięć, tak, dziewięćset sześćdziesiąty szósty Chrzest Polski, siedemdziesiąty szósty rocznicy Bitwy Warszawskiej, sto lat cudu nad Wisłą, sto drugiej rocznicy odzyskania przez naszą kochaną Polskę niepodległości. Tak, nasz kraj kochany, zawsze o tym będę rapował, kocham całym sercem bardzo mocno, kocham tak bardzo mocno, jak najmocniej, tak miłości o tym właśnie rymuję, dla naszego Boga tak miłości, tak jedynej właśnie, tak jest, naszym rapem, hip-hopem dla naszych przykazań, dziesięć Bożych przykazań Pisma Świętego. Tak tej miłości składam i rapuję i naszego życia tak właśnie, w sercu zawsze zwrotki, tak serca rapuję i nawijam zawsze mił, tak jedyne na, na, na wszystkich, dla nas wszystkich ludzi, wszystkich, od naszego kochanego Boga, właśnie tak jedynej miłości, zawsze o tym rapuję, nawijam, zawsze tak zwrotki robię i będą. Posłuchaj, dobre flow, mega tak flow, mega yo. Zawsze życia jest nasz hip-hop rap. Dziękuję za to, że spełniony o mojej mamie, tak, e, mamie, tacie i naszej rodzinie rapuję. Mamie Dorocie, tacie Henryku, wujku Chrzestnym Marysi, wujkowi Grzesiowi, cioci Bożenie. I dla Marty, mojej siostry, naszej rodziny, wujka Ziutka, cioci Hance, tak. Dla Krzysztofa, naszej rodziny rapuję i nawijam wciąż. Tak nawijam, rapuję, zawsze tak syma. Takie zwrotki, numery zawsze rymowane, flow śpiewane. Disco polo na trackach i jest opera, tylko jest rap, hip-hop, disco polo z muzyki, opera, tylko rap, hip-hop, zwrotki. Tak to właśnie rymuję, nawijam dobry wers, rapuję i tak jest. Rapuję i nawijam dobre numery wciąż, zawsze tak będą i są ciągle ją. Siema, rapuję, nawijam wers, rapuję i nawijam dobry rap, zwrotki wciąż. Siema, elo, tak kochanej miejscowości numer, numer kochany Czarnej Białostockiej, tak na numery i wersety. Siema, elo, numer tak, gra gitara i te struny, dźwięk, struny gitarze grają. Są struny, tak to gra bas i gra, tak struna, gitary to wers. Rapowany flow, rymy zawsze tak stąd. Siema, posłuchaj, nawijam, siema, posłuchaj, rapuję, siema, kocham taki miłość, to składam jedyną. Zawsze życia, kochanej miłości, zawsze całe nasze życie, wers ze wszystkich Wszystkim Czarnej Białostockiej naszej miejscowości, wszystkim dla was, dla was, tak, wszystkim i z Białegostoku, wszystkim i z Sokółki, tak wszystkim miejscowościom tak rapować, zawsze jest rapowany, hip-hopowany, wersów non-stop, siema daje rap, siema daje flow i rymy, siema daje wers, siema daje rap i zwrotki, daje rymy, daje hip-hop, daje rap i traki, daje numer, daje, tak rapuje i w wersecie, dobry wers, rapuje i non stop siema. Czarne Białostockie, tak nasze kochane klimaty jest miasto, tak miasto piękne to kochane życie flow nasze, tutaj w Czarnej Białe mieszkanie, tak tam to jest właśnie życie kochane, życie właśnie to jest kochane, tak składam życia wers, rapowany, numer i rapuję, non stop siema, tak rapuję, siema, posłuchaj sobie na freestylu, beat, beat jest beatbox, posłuchaj słowa powtarzane, beatbox, słowa, które się składają i rymują, tak sklejam je, tak życia, tak nasze chwile i momenty, tak jak zdjęcia i album, tak to rapuję, o tym zwrotki się składa, rapuję o tym, ciągle tak będzie, rapuję i nawijam, rapuję, hip-hopuję, naszej czarnej białostockiej tak numery, numery ich ciągle są, wiele więcej utworów, kawałki piękny tlen, oddychamy, dzięki tak nasze kochane życia, tak tlenu zawsze dziękuję i tak będę o tym rapował, naszemu Bogu tak rapuję, naszemu Bogu Pismu Świętemu, dekalogu dziesięć przykazań Bożych zawsze serca, rapuję, tak nawija chłopak, werset i noszę w sercu, noszę ma zawsze w sercu, tak nuty robione są, to jest P P M-ach, dziewięćdziesiąt P P M-ów, trzysta sześćdziesiąt pięć, tak, to są podkłady i szesnastki, szesnaście flow, szesnaście wersów, tak, hot, challenge, challenge'ami, challenge, to pierwsza część, idzie druga, trzecia, trzy części. Challenge, Hot sixteen Challenge, więcej jak najwięcej. Słuchaj, ta, cię, tak to właśnie o tym rymuję, tak na, to składam. Tak właśnie naszemu miastu hip-hop, miasto Czarnobiałostockie hip-hop i wersety ciągle piękne, tak, rośliny piękne, tak są, mieszkają też w rzece. To jest delfin, fajne zwierzę. I jest woda, płynie woda, delfin mieszka w niej. Zwierzęta, ryby tak mniej mieszkają, rybów i ryby jest. Tak w tej wodzie dużo, bardzo dużo wody tej wodzie. Jest potrzeba, w tej wodzie ryby mieszkają. To w wodzie są tam ryby, w wodzie są. A na lądzie, na lądzie tak to jest. Jest tak zwierzęta, to słuchaj. Mieszkają, tam są zwierzęta, to tak jest w rezerwacie. Ten rezerwatów jest wiele, bardzo dużo, jak najwięcej rezerwatów, tak przyroda piękna rośnie, to jest tundra, są lasy, jest safari.
Tak, tam są też zwierzęta, safari, to takie, taka jest puszcza, gdzie piasek jest i wo, piasek tam jest, gdzie są, tak jest, wielbłądy noszą w swoich garbach wodę, są tak to zwierzęta, las zwierząt o zwierzętach, tak właśnie naszej pięknej planecie, o roślinach, o życiu, tak kawałek, kawałek rapuje, oj, zawsze tak jest o życiu, życia zawsze te cenne chwile i momenty, zawsze są o życiu tak rapowane, jest i całe życie jest tak rapowane, było, jest zawsze rapowane, rapuje, non stop życie jest wers, kocham to życie i o nim właśnie rapuję, tak te kawałki są, życia zawsze, życia się ma, się ma zawsze tak, to kawałek tak jak film ogląda się, znajduje się, filmy są i utwory, kawałki hip-hopowe znajduje się, są na YouTube, na nielegalu, old schoolu. Takie old school i jest undergroundzie, undergroundami, undergroundach, posłuchajcie, tak to jest underground, undergroundami, na tak traki popatrz, tak właśnie robię to, jest w podziemiu, pod ziemią, pod ziemiach zawsze i nielegal. Słuchajcie, bo tak wers rymy, posłuchajcie, tak polubiajcie, posłuchaj sensa, chłopak, jeszcze nie nagrałem płyty, nie nagrałem i epki, albumu, wytwóry nie nagrałem jeszcze. Będzie poma- pomału, żeby było w studiu, studio mieć i wytwórnię i wydać swoje solo, swoje raz, znaczy płytę, album i epki, tak to nasze składy hip-hopowe, hip-hopowe, czarne, białostockie na, żeby legal był i sceny hip-hopowej, tak to jest nasze płytki, razem wszystkie, tak jest, tak to właśnie piękno i wers tak jak jest, numer dobry, tak to się ma, składa się wers naszego życia, składam wers, składam, rapuję i nawijam ciągle. Rapuję i trak, słuchaj, tak piękna przyroda i pogoda, słońce świeci bardzo gorąco, najgoręcej deszczyk popada, na ziemię pada deszczyk, żeby tak jest sucha ziemia, żeby było, wodę miała ziemia i rzeki. I tak właśnie płynie rzeka, płynie, woda płynie. Tak właśnie robię rap, płynie hip-hop, płynie rymy i rap. Brzydkie ciągle, tak będę robił, robię je wciąż. Nasze czarne białostockie tak rapuję, zwrotki rapuję, kochanym terenom. Tak to są tereny, właśnie tak nawijam zwrotki. Są tak nasze domy jednorodzinne są i bloki, tak. Rapować zawsze o tym jest, zawsze tak rapuję, zawsze rapuję, rymy się rapowane, się.
So, so, siema, siema, posłuchaj, siema, tak te zwrotki rapuję. So, sie, jest, się, te kawałki rapowanych wciąż, siema, ema, siema, się. Sie to krótkie słowo, właśnie składane, flow, żeby się rapowały. Popatrz, siema, elo, nawijam dobry kawałek wciąż, rapuję i nie wypadam z formy, wena. Tak jak naszej czarnostockie słońce jest piękne, zawsze tak mówili, że będzie pochmurnie i będzie trochę mrozów, tak pogodzie. Słońce jest pokochane, na niebie słoneczko świeci, wychodzi tak i ogrzewa. Całe miasto wszystko ogrzewa, planetę też ciepło nagrzewa, są promienie, promienie słoneczka, promienie tak, ziemia, niebo, tak nasze kochanej planety, promienie, do, do promienie przychodzą wszędzie. Nawijam czy ten kawałek przekazu, prze, przekazem, on idzie, idzie i tak, dojdzie do wszystkich was, ten kawałek dojdzie i dojdzie, będzie tak, dojdzie tak, rapuję go wciąż, rymuję tak z kim damy się miejscowości. Czarne, białostockie, popatrz chłopak, który prosto, na traku prosto, serca prosty, rapowany, rapowanymi rapowanych jest ten wers, wersów ciągle, rapuję i nawijam czarne, białostockie, tak kawałki naszego miasta, czarne, białostockie, nasze historii. Miasta, tak właśnie o tym rapuję, jak dokumenta, dokument jest dokumentowany o mieście. Tak rapuję o mieście, to jest rapowy, hip-hopowy dokument. Czarne białostockie w naszym mieście, tak rapuję i nawijam, tak jak jest film fabularny. Posłuchaj, rapuję non stop, zawsze tak będzie rapowane. Rapowych, hip-hopowych, nasze, mm, tak, mieście czarne, białostockie naszemu Bogu, tak piszą się dekalogu. Z kim i nawijam, dla przyjaciół nawijam przyjaciele. Zasadnicze szkoły zawodowe i dla was wszystkich tak, i są inni teraz, zasadnicze szkole zawodowej. O, o nauczycielach, o was co, znałem ten kawałek dla was, zna, znacie. Posłuchajcie kawałków, tak rapuję i rymuję, posłuchajcie mego flow rapu, hip-hopu, zasadniczko zawodowej. Tak właśnie, tak jeździliśmy z panem od teatru. Teatru, tam przedstawialiśmy sztuki, to był teatr, tak rapuję dla, dla pana od teatru, dla was wszystkich rapuję. Rapowany flow, historii wers, popatrz i nawijam. Tak to jest też nauka, astronomia. Astronomii jest w przyrodzie tak. Właśnie tak, to o tym jest numer.
Numer, werset, rapowany flow, zawsze rapuję i nawijam serca ważnego serca, wszystko tak rapowane rymy, tak serca rapowany, hip-hopowany życia, tak naszemu Bogu rymy, flow, rymy składam, nasze Pismo Świętemu dekalog, dziesięć przykazań Bożych zawsze składam, rapuję je wciąż, siema daję wers. Oj, o naszej kochanej miejscowości, tak kochane, taka są nawija miejscowości białostockie, nowe kawałki, więcej kawałków, więcej tak, więcej rymów i tak, więcej tak rapowe są hip-hopowe, czarne białostockie mieszkańcom miejscowości, tak jest. Tak to właśnie dla naszej kochanej stolicy Polski, tak nasz hip-hop, wersety tak dla patriotów naszych zawsze nosimy. Na sercu i na ciuchach hip-hopowych patriotyzm mamy zawsze w sercu, tak patriotyzm, żyjemy nasze kochane życie naszym Bogiem, tak świętym dekalogiem, żyjemy tak właśnie o tym. Składam rap, rymuję, rapuję, hip-hopuję właśnie. Dobre sekundy, tak sekundy, minuty, nowe numery ciągle zawsze tak więcej. Numery tak rapowych, hip-hopowych wersów. Siema, dobry rap, numer wers. Siema, posłuchaj ten kawałek, przesłuchaj. Rapowany jest, hip-hopowy tak samo, refren śpiewany, refren rapowy, hip-hopowy śpiewany razem jest i rapuje się. Hip-hopuje, ciągle zawsze tak jest. Rapowany flow i wers. Nawijam o koledze. Dla ciebie, Mateusz, kolego, zna. Uczyliśmy się w szkole zasadniczej, szkole zawodowej, naszej przyjaźni, dla kolegów o przyjaźni, tak, właśnie przyjaźń, tak właśnie numer wers składam, tak najważniejsze na pierwszym miejscu, to tak naszej kochanej rodzinie, tak i naszemu Bogu, Pismu Świętemu Dekalogu, zawsze na pierwszym miejscu, zawsze tak wędrujemy, idziemy i tą drogą naszą zawsze idziemy, tą jedyną drogą z Bogiem, tak Pismem Dekalogiem, zawsze na szczycie idziemy, naszą kochaną drogą jedyną idziemy, wędrujemy, tak właśnie o tym numer, zawsze numery rapowych, hip-hopowych, więcej, jak najwięcej są, tak jest. Rapuję zwrotki rapowe, hip-hopowych ciągle, zawsze numer rapuję naszemu Bogu, tak pisze się dekalogu, dziesięć przykazań Bożych i dla mojej mamy Doroty, dla tata Henryka, wujka Snego i Marysi wujka Ziutka, tak, dla wujka Ziutka, dla cioci Hanki, tak i dla Krzysztofa i Ani, naszej rodzinie. Rapuję, nawijam wersów rodzinie, rapuję i nawijam, rapowany hip-hop, rymy flow, rapowe, hip-hopowych, rymowane, rymowaniami rymowanych, rapowych, hip-hopowych.